Cześć, z tej strony Chipsu, a to jest Starcraft 2, a dokładniej druga misja kampanii. Polega ona mniej więcej na tym samym, co pierwsza misja, czyli zniszczyć wrogie jednostki i struktury. Jest mnóstwo poradników, w których pokazane jest, jak to zrobić. Ja w tym poradniku chciałbym wam pokazać, jak zrobić to w najszybszy i najprostszy sposób, zbyt długo się nie bawiąc. Produkujemy robotników z bazy i wojsko z baraków, aż do momentu, kiedy uzyskamy limit 19 na 19. Następnie bierzemy nasze jednostki, nasze SCV-ki i nasze jednostki atakujące i idziemy wzdłuż drogi. Możemy wziąć te minerały, chociaż nie przydadzą nam się w tej misji. Idziemy, idziemy. No, tutaj mamy pierwsze jednostki wroga, które z łatwością zniszczymy. Tutaj jest nasza kolejna baza, którą dostajemy. Aczkolwiek uważam, że to jest strata czasu budować coś w niej czy siedzieć. Zabieramy te jednostki, które dostajemy, łączymy z naszymi i atakujemy dalej. Atakujemy wszystko, co nas atakuje. I tu można powiedzieć, że już jesteśmy w domu. Możemy rozdzielić część wojska, żeby niszczyła faktorkę, drugą część natomiast, żeby atakowała baraki, czyli jednostki, z których wytwarza się wojsko. No i czekamy, aż to wszystko się zniszczy. Trzeba też być czujnym i uważać, żeby atakować te jednostki, które jeszcze wychodzą w trakcie, kiedy bijemy te budynki z nich.
I tym oto sposobem w niecałe 4 minuty ukończyliśmy misję drugą.